Hektor, pies z wielkim sercem, który potrzebuje twojej pomocy. Poznajcie Hektora, psa, który przeszedł przez piekło, ale wciąż wierzy w ludzi. Jego historia to dowód na to, jak bardzo zwierzęta potrafią cierpieć w milczeniu, czekając na cud. Dziś prosimy Was o pomoc, aby spełnić ten cud i podarować mu nowe życie. Przeszłość pełna bólu. Hektor został znaleziony w strasznych warunkach, w starej, zardzewiałej klatce na pustkowiu. Nie miał dachu nad głową, ochrony przed zimnem ani dostępu do świeżej wody. Wraz z innymi psami walczył o skromne resztki jedzenia, a każdy dzień był walką o przetrwanie. Był wychudzony, osłabiony i przerażony. Hektor zasługuje na lepsze życie, mimo wszystkiego, co przeszedł. Wciąż patrzy na świat z nadzieją. Jego oczy mówią: jeszcze się nie poddałem. Potrzebuje jednak naszej pomocy, by mógł na nowo zaufać ludziom i poczuć się bezpiecznie. Na co zbieramy środki? Naszym celem jest zapewnienie Hektorowi godnych warunków do życia. Potrzebuje ogrzewanej budy, solidnego, ciepłego schronienia, które ochroni go przed mrozem i deszczem. Jak możesz pomóc? Każda złotówka ma znaczenie. Możesz wejść, przepisać link do zbiórki, wpłacić, jeśli nie możesz wpłacić. Udostępnij tę zbiórkę. Im więcej osób ją zobaczy, tym większa szansa, że wspólnie odmienimy los Hektora. Dziękuję, że mnie widzisz. Hektor nie mówi, ale jego wdzięczność będzie ogromna. Pomóżmy mu wspólnie, bo zasługuje na miłość, bezpieczeństwo i szansę na szczęśliwe życie. Nie pozwólmy, by jego historia zakończyła się smutno. Dziękuję każdemu, kto zdecyduje się pomóc. Razem możemy sprawić cud. Adam.